Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Kochani, dzisiaj witam osoby spod znaku raka, skorpiona i ryb. Zaczniemy od raka. Moi drodzy, będzie to czytanie ogólne na nadchodzący tydzień, w związku z czym, że to czytanie ogólne, to nie ze wszystkimi wszystko będzie rezonować. Zobaczymy, co tarot zechce Wam, kochani, przekazać. Jakie wskazówki, kochani. Zobaczymy, co przyniesie nadchodzący tydzień. Drogie raki, wchodzicie z energią karty dziewiątki denarów. Kochani, denary to są finanse, to są y, sprawy zawodowe y, przede wszystkim, ale dziewiątka to jest zadowolenie, moi drodzy. Zadowolenie ze swoich planów, jeśli chodzi właśnie o sprawy finansowe i zawodowe, moi drodzy. Takie zadowolenie z podjęcia decyzji i właśnie w takiej energii, moi drodzy, możecie być, będziecie w przyszłym tygodniu. Więc sprawy zawodowe na samym początku tygodnia będą odgrywały sporą rolę, ale też przyniosą ogrom zadowolenia. Przede wszystkim z samych siebie. Moi kochani, i to może się wiązać też z ósemką kielichów. Jest to energia, która mówi: spełniaj swoje marzenia. Nabierz odwagi i spełniaj swoje marzenia. To może być taki tydzień dla niektórych osób, że właśnie zaczniecie spełniać marzenia. Będzie sprzyjająca sytuacja, kochani. I to nie tylko w sferze finansowej, moi drodzy. To może by dotyczyć się każdej sfery życia, a mianowicie też uczuciowego, jak najbardziej, bo kielichy to są uczucia. Ale, kochani, tutaj tak jakby poczujecie coś takiego, że cóż, czas najwyższy zacząć spełniać swoje marzenia. Jest to właśnie karta mówiąca o tym. I kochani, następną kartą dla Was jest y, szóstka mieczy, która mówi o zmianach właśnie. One będą, y, mogą tyczyć się, moi drodzy, zmiany pracy dla niektórych osób, mogą się tyczyć o zmianach w związkach, jak i zarówno o zmianach, jeśli chodzi o partnerstwo. Tutaj ta karta mówi o tym, że niektóre osoby Kochani, być może wszyscy będziecie wybierać się w podróż. I ta podróż będzie związana właśnie tak jakby z nowymi waszymi planami. Z, właśnie i pójście tak jakby dalej w stronę marzeń. Ale tutaj jak to miecze, ona, ta karta też mówi o odcinaniu, więc pewne sprawy, które powiedzmy już w tej chwili tak jakby się kończą u was, już nie dają satysfakcji, nie są, nie sprawiają przyjemności albo są trudne. Też tak może być. Będziecie, moi drodzy, odcinać. Tak właśnie sugeruje szóstka e, pieczy i, kochani, można się spodziewać, że podejmiecie decyzję po prostu nawet o przeprowadzce, albo już ta przeprowadzka nastąpi, tak? Będzie się to działo. Następną kartą dla Was jest Paź mieczy, kochani, który mówi o tym, że pewne sprawy będą odcięte. I, ale paź mieczy to jest bardzo młoda energia i to może być tego typu sytuacja, że nie tylko będzie w tym momencie odcinanie, ale też może być sytuacja tego typu, że ktoś z waszego otoczenia po prostu rzuci jakimś y, projektem, jakąś myślą, y, czymś będzie chciał was zainteresować, ale zwróćcie uwagę, że może to być sprawa rozwojowa, ale na ten moment trzeba dobrze się temu przyjrzeć. Dobrze przyjrzeć się i przeanalizować, czy to jest akurat dla was, tak? Czy to jest da-, dla was, moi drodzy. I tutaj widzę nowe właśnie pójście ku w stronę marzeń, nowe sytuacje, odcinanie się, ale kochani, to co nowe was będzie spotykać, będzie wymagało pewnych takich zabiegów i pewnej analizy. Dalej, moi drodzy, mamy asa mieczy. As mieczy mówi, że jednak nowa praca dla niektórych osób i to już takie konkretne propozycje, jeżeli ktoś z Was czeka na propozycję pracy, to już taka konkretna i to może właśnie być spowodowane, że trzeba będzie nawet oddalić się od obecnego miejsca zamieszkania, bo as mieczy to są początki, ale jest to tak jakby y, taki konkret już, tak? Coś, coś, z czym można po prostu wiązać plany na przyszłość, tak? Bardzo pozytywna energia, kochani. I tutaj dalej pojawia się rycerz mieczy, moi drodzy. No i cóż on mówi? On mówi, że sporo nowych spraw was czeka, tak? Sporo nowych spraw, spraw rozwojowych.
Bo tutaj też to jest jeszcze niezbyt dojrzała energia, kochani, ale bardzo taka energiczna jest ta osoba, ten rycerz mieczy, kochani. I cóż on może dla Was powiedzieć, że będzie się działo, moi drodzy, w różnych kwestiach. Mogą być to finansowe kwestie, rodzinne, po prostu będą nowości, tak? Tutaj razem z tym asem. Kochani, ale tu mamy jako ostatnią kartę dla Was mam Króla Mieczy, moi drodzy. I tu Was czeka w przyszłym tygodniu spotkanie. Być może to być spotkanie, on może symbolizować dla niektórych osób spotkanie z nowym szefem, z nową sytuacją w pracy. Spotkanie z szefem, który po prostu jest taki, powiedzmy, oschły, nie, emocje u niego nie odgrywają zbyt wielkiej roli, ale on działa na poziomie umysłu i potrafi doskonale pokierować, poprowadzić. Moi drodzy, wy sami możecie być w takiej energii, że w nadchodzącym tygodniu poczujecie się tacy pewni i już tak jakby będziecie wiedzieć, co jest wam potrzebne w życiu, co już wam nie służy i po prostu na tej zasadzie możecie po prostu odcinać jakby powiedzmy, albo odchodzić od pewnych sytuacji. Tu jest cały, cały właśnie taki układ, bardzo dużo mieczy, kochani, więc, ale trzeba też zwrócić uwagę, że miecze potrafią odciąć niewłaściwe sytuacje, niewłaściwe y, myśli, kochani, nie, niewłaściwe jakieś emocje i pozwalają iść tak jakby we właściwym kierunku, ale też trzeba zwrócić uwagę, żeby umiejętnie to robić, żeby po prostu nie ranić wokół siebie nikogo, ani też sobie po prostu nie zrobić czegoś, co później będzie dla was niezbyt korzystne, tak, kochani? To były raki, moi drodzy. Teraz, ach, to tak. Skorpiony. Skorpiony. Drogie skorpiony, nadchodzący tydzień. Wypadła mi karta mocy, kochani, siły, więc ją zostawię, bo to jest przepiękna karta, która będzie symbolizować wam ten tydzień pod takim hasłem: masz w sobie siłę. Wszystko ci się może udać. Zostawimy ją.
To jest taka siła, kochani, wewnętrzna, siła mówiąca o dużych możliwościach, kochani. I nawet jeżeli to jest jeszcze u niektórych osób spod znaku Skorpiona nieuświadomione, kochani, to jest duże, duża możliwość, że właśnie w nadchodzących tygodniu uświadomicie sobie tą siłę wewnętrzną, kochani. Wewnętrzną, która Was poprowadzi we właściwym kierunku. Moi drodzy, tak jak mówiłam o tej sile, to jeszcze raz sobie pozwolę ją podjąć. podjąć. Jest to przepiękna energia i warto czasami, nawet jeżeli człowiek nie czuje, nie czuje tej mocy w sobie takiej wewnętrznej, ma obawy przed czymś, coś go hamuje, to warto sobie uświadomić, że każdy to posiada, tylko musi to w sobie tak jakby odnaleźć, tak? Następną kartą dla Was potem jest y, Król Buław, który mówi o energii takiej, o mężczyźnie, bo to jest męska energia, mówi o takim dobrym zorganizowaniu, kochani, wszelkich spraw, które Was dotyczą, tak? I moi drodzy, Wy możecie też być w takiej energii. Poczujecie właśnie tutaj taką siłę i właśnie zaczniecie organizować, jeżeli macie takie sytuacje, prawda? Skoro jesteście na moim kanale, to przypuszczam, że coś poszukujecie, tak? Na przykład jak odpowiedzi na coś. Być może to być wskazówka, że żeby na przykład dobrze zorganizować swoje sprawy w ten sposób, żeby Wam odpowiadało, kochani, to właśnie trzeba mieć taką energię w sobie, chęć do działania, jak ten król, dobrze zorganizowany być. Ale też król buław potrafi, kochani, być no, mężczyzną, jeżeli jest w Waszym otoczeniu, albo, kochani, jeżeli się pojawi, to potrafi być osobą taką, która no, lubi mieć zawsze rację i to jest czasami uciążliwe, ale tutaj mając wcześniej w sobie tą energię, siły, kochani, to możecie sobie z tym doskonale poradzić, bo to może być przyszła sytuacja, jak również którą już macie, moi drodzy. No i tutaj karty sugerują, że bez względu na wszystko odnajdziecie w sobie tą siłę, żeby poradzić sobie z wieloma jakimiś tam przeszkodami, tak? Moi drodzy, tutaj jeszcze też następną kartą jest dla Was o, z duże arkana, kochani, sąd, który mówi, że to może być tydzień takiej zmian, właśnie takiego oświecenia, coś Was olśni, że Wy już nie chcecie, powiedzmy, działać na zasadach takich, że ktoś będzie Wam podpowiadał coś. Wy po prostu będziecie mieć dość siły, dość takiego zrozumienia w sobie, że zaczniecie zmieniać pewne sytuacje. Moi drodzy, to może się tyczyć sytuacji w pracy, Bo na przykład poczujecie się, że nie jesteście zbyt dobrze wynagradzani, albo ktoś po prostu zrzuca wam na wasze barki nie obo- obowiązki nienależące do was i tutaj nastąpi olśnienie i będziecie mieć wystarczająco odwagi, żeby powiedzieć dosyć, już ja chcę swoje życie prowadzić na własnych warunkach. Moi drodzy, taka to jest energia. I to, kochani, może też się tyczyć spraw partnerskich i rodzinnych, kochani, że po prostu poczujecie tak jakby, że czas przyszedł na to, żeby mieć zadowolenie w życiu. Ale, moi drodzy, tutaj będzie trzeba, potrzeba będzie właśnie pewnych dokonać zmian w swoich, czy to w pracy dla niektórych osób, czy w swoich relacjach rodzinnych, ale to jest dobry tydzień na to. Moi drodzy. Dalej mamy tutaj pustelnika, kochani. On cóż sugeruje? Wielką mądrość, ka- którą każdy w sobie posiada. I, kochani, to też może właśnie być taki tydzień, który Wam po prostu y, może nie tyle uświadomi, bo uświadomione to może macie już w sobie taką siłę wewnętrzną, ale pozwoli Wam z niej korzystać, kochani. Bo tak naprawdę wszystkie odpowiedzi macie tu wewnątrz, tylko to jest, powiedzmy, dla niektórych osób kwestia czasu, żeby to po prostu odszukać. I tu w tej karcie też jest tego typu sytuacja, że na to trzeba będzie yy, tak jakby się troszeczkę odsunąć od zgiełku dnia codziennego, żeby tak zajrzeć do własnego wnętrza, żeby właśnie odszukać to wszystko w sobie, to, co jest na dany moment Wam potrzebne, moi drodzy. Ale też ta karta może sugerować dla niektórych osób, że czujecie się samotni w związku, w związku swoim, czy w małżeństwie, kochani. Po prostu i tutaj, cofając się do karty sąd, moi drodzy, to jest właśnie moment, żeby porozmawiać z partnerem, z partnerką, jeżeli takie coś u Was jest, kochani, i po prostu przedstawić swoje argumenty za i przeciw, co Wam odpowiada, co nie, kochani, żeby nie czuć tej samotności, moi drodzy. I tutaj widzę dalej, że to się Wam bardzo dobrze uda, ponieważ dalej pojawiła się dla Was karta trzech buław, która mówi o tym, że zostaną poczynione, zostały poczynione jakieś działania w różnych kierunkach, na różnych, powiedzmy, polach Waszego życia, moi drodzy, bo wszystko to się łączy zawsze i będziecie wypatrywać tak jakby efektów swoich działań, tak? O tym mówi trójka buław, kochani. I ona też mówi o tym, że w Osoby spod znaku Skorpiona właśnie w nadchodzącym tygodniu zobaczą tak bardziej perspektywicznie swoje sprawy. Ale to też może się całkowicie odnosić, kochani, do, do sprawy finansowej, tak, że coś zainwestowaliście, coś, kochani, y, jakiś projekt wykona-, wykonaliście i oczekujecie efektów. I one, moi drodzy, nadejdą, te sukcesy, efekty. Kochani, następną kartą dla Was jest y, rycerz y, kielichów, który mówi o uczuciach, mówi o miłości, mówi o, o odzyskaniu tak jakby wiary w to, tak? Więc można by powiedzieć, że przyszły tydzień, nadchodzący oczywiście, o tym to miałam na myśli, y, będzie właśnie też y, takim tygodniem, gdzie poczujecie taką lekkość emocjonalną, takie poczucie zadowolenia, kochani. To mogą być też takie romantyczne chwile dla niektórych osób. To mogą być romantyczne chwile już w stałych związkach, ale również tu gdzieś może się pojawić osoba, powiedzmy, do partnerstwa, nowa osoba, czy to pani, czy pan, tak? Tu jest w tej karcie to zawarte. Moi drodzy, a ostatnią kartą dla skorpionów jest dwójka e, buław. I tutaj wygląda na to, że, kochani, macie coś do zrobienia, coś do załatwienia i będzie trzeba podjąć pewnego rodzaju decyzję, kochani, bo to jest tak jakby rozdroże, tak? Jest jakaś sprawa i tutaj jest taki mały dylemat, zastanawia się osoba, w którą stronę pójść, w którą stronę zadziałać, tak? Ale karty sugerują, żeby to, kochani, przemyśleć tak konkretnie i po prostu podjąć tę decyzję, bo żeby dalej czuć rozwój, czy to w pracy, czy to w związkach swoich, kochani, czy to w ogóle w sobie, tak? Taki rozwój, kochani, to po prostu trzeba podjąć zawsze taki ostateczny krok, taką decyzję, która sprawi, że będzie można dalej się rozwijać i po prostu odnosić sukcesy i zadowolenie. Moi drodzy, dziękuję Skorpionom. Dziękuję Skorpionom, kochani. I teraz zapraszam ryby. Teraz zapraszam ryby. Zobaczymy, co nadchodzący tydzień, jaką energię, jakie sprawy dla ryb. Ryby nadchodzący tydzień.
Moje drogie ryby, do przyszłego tygodnia wchodzicie z kartą siedmiu mieczy. Kochani, tutaj karty przestrzegają, żeby zwrócić uwagę, moi drodzy, jak macie jakieś marzenia, plany, marzenia do zrealizowania, chęć realizacji, jakieś projekty, wszystko, co się Was tyczy, kochani, zwrócić uwagę, czy wokół Was nie ma osoby, która nie jest zbyt przychylnie do Was nastawiona, która może, jak się zwierzycie na przykład, karty przestrzegają, żeby tego nie robić, tylko do osób zaufanych, bo jak się zwierzycie na przykład, kochani, to może taka osoba Was po prostu pozbawić możliwości realizacji swoich planów. Moi drodzy, to by była jedna kwestia, więc należałoby zwrócić uwagę, tak? Komu co mówicie, z czego się zwierzacie albo opowiadacie. E, moi drodzy, ale druga kwestia jest tym bardziej, że to jest czas urlopów, karta mówi zabezpieczyć swoje dobra materialne, żeby po prostu przed wyjazdem, jak ktoś wyjeżdża, kochani, żeby po prostu ktoś was konkretnie z materialnych rzeczy nie okradł, mieszkania czy domu. Tutaj karty właśnie sugerują, żeby tak właśnie zrobić. Wszystko y, mieć zabezpieczone, kochani, żeby nie, nie było problemu, tak? Następną kartą dla Was jest karta Świat, kochani. Ona sugeruje podróże, więc tu niektóre osoby będą wybierały się w podróż, kochani. Również może ona sugerować dla niektórych osób, że praca przykładowo za granicą, niekoniecznie musi to być wyjazd, tylko na przykład kontakty zagraniczne. To jest naprawdę dobry czas i dobry moment, żeby zainicjować i na przykład jeżeli już coś macie yy, zapoczątkowane, to jest dobry moment, żeby to realizować się w tym temacie, tak? Wyjazdy zagraniczne, praca za granicą. Moi drodzy, ale ta karta też może mówić dla niektórych osób, że to jest tydzień taki dla Was, drogie ryby, że sprawy, które już pokończyły się, które nie służyły, albo już mają pewien koniec, nawet jak służyły, ale już w tej chwili się kończą, należy pozamykać. Należy pozamykać, kochani, yy, i po prostu dlaczego? Dlatego, żeby otworzyć nowe drzwi, żeby móc po prostu iść w nowe, kochani. Tutaj sporo jest u Was tego nowego, zaraz dalej będę mówić. Żeby iść w nowe, moi drodzy, żeby zrobić miejsce, przestrzeń na nowe sprawy, yy, które będą Wam sprzyjać i na nowe energie, takie bardziej pozytywne, tak, kochani. Ale tu się pojawił księżyc, więc tutaj będzie trochę spraw niejasnych w tym tygodniu, bo księżyc o tym mówi, mówi o pewnych sekretach, niejasnościach, kochani. I tutaj może będzie chęć wyjaśnienia, ale to też może się wyjaśnić ze względu na to, jeżeli pozamykacie stare sprawy, to być może otworzycie takie sobie przed sobą możliwości, że sprawy, które dotychczas były jakby dla Was niejasne, kochani, to one po prostu, moi drodzy, yy, mają szansę wyjaśnić się <clears throat> w tym nadchodzącym tygodniu. Ale karta też mówi, że yy, żeby skorzystać jak najwięcej ze swojej intuicji, żeby rozwijać tą intuicję, intuicję, tak? Bo to jest absolutnie bardzo dobra rzecz, żeby móc podejmować właściwe decyzje, jak właściwe decyzje, kochani. I o tym właśnie też księżyc mówi, moi drodzy. Ale kochani, to też właśnie może się tak stać, tylko należałoby na to zwrócić uwagę, że rozwiniecie intuicję, kochani. Ale tu mamy dalej kartę ósemki kielichów, która mówi: droga do marzeń, czas na spełnianie swoich marzeń. I moi drodzy, to może być taka sytuacja, że jeśli chodzi o ten świat, pozamykacie jedne drzwi, otworzycie po prostu y, przed sobą nowe możliwości i to będzie się wiązało z tym, że zaczniecie spełniać swoje marzenia, kochani. Marzenia, które być może dotychczas nie miały jakiejś no, możliwości spełnienia się, to w tym tygodniu zaczniecie spełniać marzenia. <clears throat> Następną kartą dla Was jest dziesiątka buław, która mówi o takiej ciężkości, o takim przybiciu, kochani. I może być taka sytuacja z tego względu, że, kochani, może w Waszym życiu działo się coś, prawda, co nie pozwalało Wam na przykład spełniać swoich marzeń. I to było dla Was takie trudne, bo to Was tak jakby ciągnęło do ziemi, nie było, znaczy w cudzysłowie, tak jakby przygniatało, tak, konkretnie jak ta karta tutaj pokazuje. Ciężkość. Ale moi drodzy, w związku z tym, że to jest dziesiątka, to tak jakby ten trudny czas, ciężki dla Was się już kończył, tak? No i teraz, kochani, dalej jest as dla Was. No as mówi energia. As buław, tak? To jest energia, która po prostu y, y, pozwala na y, wszelkiego rodzaju działania. Kochani, i macie taką możliwość, żeby tą energię pobudzić w sobie, tak, moi drodzy? Wiele takich może być sytuacji właśnie, że poczujecie w sobie taki przypływ energii, kochani. I to będzie bardzo dobrze, bardzo Wam potrzebne, bo tutaj pojawił się nam głupiec, a głupiec, kochani, to o czym mówi? On mówi o nowych sprawach, o nowych sytuacjach i po prostu one często, kochani, to może właśnie tutaj ten księżyc też zwiastować, one będą niejasne, jak to początki, bo głupiec ma coś takiego w sobie, że on właśnie y, bardzo chętnie zaczyna nowe sytuacje, idzie w nową drogę, tak? Bo życie to droga i każdy kawałek może być drogi nowy, odmienny, tak? Ale początek jest taki każdej nowej drogi, każdej nowej sytuacji, że po prostu są pewne niewiadome, tak? Ale moi drodzy, przy tym asie buław, przy tej energii, to karty sugerują, że jeżeli będą jakieś nowości i związane na przykład, że będziecie mieć szansę te swoje marzenia spełnić, to po prostu nie cofać się przed tym, mimo że na początek nie będziecie wiedzieć wszystkiego, bo właśnie ten głupiec, on nie wie wszystkiego, on dopiero to jest, to stawia jakby pierwsze kroki w danych sytuacjach, bo tu nie chodzi o to, żeby całe życie zmieniać, ale nowe sytuacje, tak? No, także karty sugerują, żeby z taką rozwagą, z takim rozmysłem nie bać się nowości, tylko po prostu, yy, żeby zrealizować swoje marzenia, to właśnie trzeba się otworzyć na nowe sprawy. Ja bardzo dziękuję, kochani, za wysłuchanie i zapraszam serdecznie na następne słuchania. Do widzenia. Daniel.